Kapsaicyna.
Chili.
Szczypta Scoville. To jest spotkanie z ostrością.
To jest spotkanie z ostrością. Elo, elo, to jest kolejne spotkanie z ostrością. Ja jestem Ivan T.
Elo, elo, z tej strony Sunny Pete. Yo. Słuchajcie, mamy spotkanie. Jest dzisiaj taka sytuacja, że to jest takie wydarzenie dosyć poważne, bo nadrabiamy braki w naszej wiedzy.
Dokładnie.
Mimo że zaznaczamy często, że jesteśmy niepaprykowi, to jest...
Dokładnie. I że już papryk nie będziemy testować.
Dokładnie, to jednak rzucamy się na papryki, ale na spotkanie, ponieważ będzie to, co? Będzie to jalapeno w dwóch postaciach.
Jalapeno.
Wiem, że będziecie się tutaj pewnie będą kontrowersje odnośnie naszej wymowy. My uważamy, że jest jedna jedyna słuszna, jalapeno. Ale jeśli chodzi o jalapeno, na tym się kończy nasze mądrkowanie, czy tam mędrkowanie, bo nie mieliśmy nigdy okazji w sumie jeść bezpośrednio świeżej.
No. Świeże nie. Jedynie się zdarzało na pizzy, w jakichś burgerach pokrojone.
Takiej. Albo w takiej wersji, jak tutaj też kupiliśmy specjalne porównanie, w wersji takiej w zalewie, w occie.
No. W zalewie.
Tej wersji, jak tu widzicie, takiej od Old El Paso, nigdy nie mieliśmy styczności. Aczkolwiek w Intermarché, gdzie zakupiliśmy to, ja miałem okazję, mieliśmy okazję w sumie kupować, tak jest, mieliśmy okazję kupować, ja chyba miałem w sumie okazję kupować innej firmy jalapeno i sobie tam fajnie, ładnie podjadałem, fajnie, miło.
Mhm. Za 10 zł bez jednego grosza.
A tu mamy w końcu coś, z czym pierwszy raz się spotkamy. Nie wiem, czy tu będzie widać, jak tak wam pokażę. No, totalna ciemnica, chyba nic tutaj nie wnosi to zupełnie. Proszę bardzo, tak to wygląda. Ale zaraz wam tutaj pokażemy, jak wyciągniemy.
Też za 10 zł bez jednego grosza.
Tak jest, jak kupione w Kauflandzie.
W Kauflandzie.
Dlaczego to robimy? Dlatego, że pojawiły się ostatnio komentarze, przynajmniej jak to nagrywamy. Pojawiły się ostatnio komentarze, że wymieniany przez nas od lat jalapeno, smak jalapeno jako kwaskowy i octowy, ale najczęściej kwaskowy przede wszystkim, to on służy za jakiś taki w sumie opis.
Mhm. Kwaskowe.
Jalapeno z automatu kwas. To już takie równoznaczność nam się pojawiła w głowie, a tu nagle nic gruchy, nic pietruchy.
Mhm.
Mówimy tak od lat, używamy takiego porównania, to nagle nic gruchy, nic pietruchy, jak to nagrywamy, pojawiły się głosy, że ależ, to przecież ocet, ta zalewa, czy ktoś im to w końcu wytłumaczy, że to ta zalewa sprawia, że to jest taki kwaskowy smak, a tak to smakuje jak każda inna papryka.
Mhm. Tak. Inna papryka.
Więc przeczytawszy te słowa, stwierdziliśmy, że no dobrze, zrobimy to w takim razie.
No to, żeby nie zaburzyć sobie smaku, octem czy czymś, zaczniemy od tej świeżej sztuki.
Myślę, że jest to dobry pomysł, bo w sumie smak tego już wiemy, znamy, mniej więcej wiemy, czego się spodziewać, a tutaj nie mamy pojęcia.
No. No. No właśnie. Zjemy po jednej całej sztuce, mam nadzieję, że nas to nie zabije.
Tak jest.
Jak wiecie, ostrość jalapeno jest szacowana na około 8000 SHU, więc zobaczymy, jak tutaj to będzie.
Do jalapeno zawsze podchodzimy z takim dystansem, że to nie jest nic mocnego, tylko głównie ten kwas właśnie.
No, z takich ciekawostek, co Sany jeszcze zapomniał wspomnieć, że widzieliśmy czerwony też jalapeno.
A właśnie to chciałem w tym momencie powiedzieć, jak przed chwilą tak chciałem ci wyjść w słowo, właśnie to chciałem powiedzieć dokładnie, bo sobie przypomniałem.
Ach.
Widzieliśmy też właśnie czerwone jalapeno, opisana papryka jako jalapeno i pod spodem tam, że czerwone, świeże papryki, coś takiego, więc faktycznie też było nam wspominane, że jalapeno może być czerwone, więc akurat zauważyliśmy, że jest faktycznie.
Mhm.
Tak to wygląda, tak to się prezentuje, proszę bardzo. Mike ma wręcz identyczną. Wybraliśmy specjalnie takie nieco, są chyba najmniejsze z całej paczki, ale mniej więcej wszystkie są tych samych rozmiarów.
No. Bardzo kolor, bardzo ciemny zielony, nie?
Ciemny zielony, bardzo ciemny zielony, tak, dokładnie.
Prawie pod czarny wręcz podchodzący już.
No nie jedliśmy świeżych papryk, prawda?
No, bez kitu i nie mamy zamiaru.
No.
Tylko ta jest wyjątkiem.
No, nie, no. Mhm.
Bo tam wiemy, że no jak powiedziałem, moc nie będzie za duża, więc się nie ma co obawiać, ale tak chyba jakieś super hoty hardkorowe to wiadomo, to już nie dla nas.
No nie, no wiadomo.
No chyba, że nas zmiecie z powierzchni ziemi.
Chyba że się zdziwimy teraz.
No.
No jestem ciekawy bardzo, jakie to będzie w smaku.
No.
Dobrze, Majku, to co?
No.
Lecimy.
Lecimy.
3, 4.
No, jak zwykła papryka, ale taka, że wręcz normalna, jak zwykła czerwona papryka. Albo zielona, sklepowa papryki.
Mhm.
<laughs> To nawet nie jak ostra papryka.
Proszę bardzo, tak to się prezentuje. Dużo pesteczek, nasion. No, że ja tak się wypowiem też, no tak po prostu smak zwykłej papryki, ale pozbawiony zwykłej jakiegoś takiego kopa, czy ostrości.
No. No właśnie. Jak zwykła papryka zielona po prostu. To nie ma nawet mocy. Nic nie czuję. Dziwne to jalapeno.
Dziwne.
Można to jeść jak cukierki.
Mi coś tutaj nie gra, powiem Ci. Myślę, że tutaj chodzi może o terminologię. Może nasi jaśnie oświeceni widzowie niektórzy, tak trochę teraz oczywiście docinam, trochę ironizuję, no ale może ktoś faktycznie tutaj posiada wiedzę, którą chce bez zbędnych złośliwości się z nami podzielić. Pepperoni zielone jalapeno to się dokładnie nazywa, tutaj widzę. Produkt pepperoni zielone jalapeno.
Pepperoni?
Mhm.
A to aha, pepperoni to nie jest... Aha, pepperoni zielone jalapeno?
Mhm.
Co to jest za nazwa dziwna? Pepperoni to jest inna papryka. Ale pepperoni nie ma takich rozmiarów. To jest jalapeno. Pepperoni jest po prostu dużo, dużo dłuższe i bardziej cienkie.
Mhm.
Ale to nie ma nawet jednego skowila według mnie.
Nie, nie ma. W sumie to nie jest aż takie... To takie właśnie bez wyrazu. Nawet jako normalne, w cudzysłowie normalne jedzenie, czy dodatek do czegoś, to
No zwykła papryka. To ma smak dokładnie zwykłej papryki zielonej.
jakby też, czy czerwona też tak smakuje.
Nie, czerwona nie. Czerwona jest bardziej słodka. Jak chodzi o zwykłą paprykę. Dobra, to bierzemy się za to, nie?
No, papryka jalapeno w plasterkach ostra. Produkt pasteryzowany. Składniki: zielona papryka jalapeno 52%, woda, sól, regulator kwasowości, kwas octowy.
Mhm.
Ty, Majku, nie próbowałeś chyba jeszcze takich?
Próbowałem.
Próbowałeś. No to wiesz, czego się spodziewać. To co? No to próbujemy tą jedną.
Nie.
Kwas.
Ale jest moc. No to poczułem moc już.
Tak?
Mhm.
O, faktycznie. Ja jak połknąłem dopiero. No jedzie po języku. Dosyć.
No, to już czuć moc.
O, i na gardło coś wchodzi.
No.
Tu coś nie gra, moi drodzy.
<laughs> No to...
Tu coś nie gra.
Mhm. Ale kwasu aż takiego nie miała. Bardziej tak, bardziej już goryczkę papryk nawet wyczuwałem w tym.
Dla mnie też jest to kwaśne, takie niezbyt fajne w smaku.
Mm.
Znaczy, ja lubię jalapeno, ale jako dodatek.
Mm.
Tak samo to...
Ale zdecydowanie bardziej gorycz, jak przełykam to czuję gorycz papryk.
No jest ten kwas i jest moc po prostu, no.
No.
Znaczy moc. Czas czuję takie bardziej ciepło, rozlewanie jak po alkoholu na gardle. Bo ostrość już trochę... No nawet już mocno zeszła.
Cały czas jak przegryzam, czuję ten taką posmak takiej goryczy papryk znaną właśnie z habanero czy z innych mocniejszych.
Mhm. Mówisz?
Gdzie tam tego nie było, a tutaj jest jak najbardziej.
Chyba bardziej tą zaprawę czuję.
No dobra, więcej nie trzeba.
Mhm.
Tu się nic nie zmienia. Cały czas jest dokładnie ten sam posmak.
Dobrze, zamykam.
Ale ta octowość nie jest jakaś silna, to lekka jest, powiem ci, ta zaprawa, jak chodzi o coś tej zaprawy, to jest lekki dosyć.
Ten filmik, to spotkanie, które tutaj nagrywamy, miało nam rozjaśnić jakby sytuację, nasze stosunki z jalapeno. Mam wrażenie, że to jeszcze bardziej zagmatwało te nasze stosunki z jalapeno.
Mhm.
Moim zdaniem to, co kupiliśmy w tym Kauflandzie, to coś tu jest nie tak.
No, pozbawione mocy, tak jak marketowe niestety papryki, nie? Z habanero też się zdarzało, żeby nie wypały mocowe.
Okej, no to chyba tyle. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. Poradźcie nam coś, o co tutaj chodzi. <laughs> No my wiadomo, nie jesteśmy paprykowi, właśnie korzystając z tej okazji to zaznaczam, bo niektórym może się wydaje przez to, że jedliśmy różne odmiany surowych papryk, że nie jesteśmy paprykowi.
No.
Nie, było kilka takich filmów, poza tym na koncie ponad 200 filmów z sosami, więc no różnica jest, kilka filmów z paprykami, a ponad 200 filmów z sosami to jednak robi różnicę.
Nie wiem, jest sosowi. No.
I pod tym kątem, głównie tymi sosami się zajmujemy, tak samo poboczne, obok papryk pobocznymi sprawami też są odwiedzanie lokali różnych, dań, chociaż tego troszeczkę myślę jest trochę więcej, zdecydowanie więcej niż papryk.
No zdecydowanie. No papryk wiadomo, że nie będzie, nie? Już powiedzieliśmy, że wycofaliśmy, bo już spróbowaliśmy na 6 odmiany.
Dobrze, nie przedłużamy. To było nasze tutaj spotkanie. Proszę bardzo. Pepperoni zielona jalapeno od freshworld.pl, dokładnie z Kauflanda. No tu pewnie za bardzo nie widać tej kolorystykę, tą kolorystykę. No i tu z Intermarché od Old El Paso. Sliced Green Jalapenos Hot, czyli papryka jalapeno w plasterkach ostra. No i tutaj dostaliśmy.
No i to rzeczywiście ostrość była jakaś.
Witajcie ponownie, moi drodzy. Jesteśmy tutaj z powrotem na już dnia następnego przed robieniem live, dlatego Mike jest już tutaj gotowy.
To widać po ubiorze jego moim. No właśnie, w złej koszulce.
Ubiór ma na live, wyzwanie, a nie spotkanie, które tu się odbywa, dlatego taka sytuacja.
Tak.
Ale dlaczego tak? Dlaczego? No musimy tutaj zrobić postscriptum. Po kręceniu tego materiału, który kręciliśmy wczoraj, w odniesieniu do dnia, jak to właśnie teraz nagrywamy to ujęcie.
Mhm.
Mike spróbował sobie już tak na spokojnie papryczkę jedną kolejną, jalapeno.
Tak, jalapeno, no.
I opisz swoje wrażenia, Majku. Co cię spotkało?
No i po pierwsze, miała już wyczuwalną ostrość. Może nie była to jakaś mocarna ostrość, bo tam delikatna, ale też się zmienił smak, że czuć też już było bardziej taki smak zbliżony, na przykład z papryki cayenne, tabasco, taki dostępny normalnie właśnie w sklepach, czy tam pepperoncini.
Mhm.
I też była taka właśnie ta gorycz papryk też lekko wyczuwalna, więc już nie smakowała tak jak zwykła zielona, słodka papryka, tylko właśnie już bardziej jak chili, nie typowe. Więc dlatego jesteśmy tutaj ponownie.
Mhm. Dokładnie tak. Mike mi tam trochę odstąpił, odkroił kawałeczek malutki, nieduży, żebym mógł się przekonać.
Mhm.
I faktycznie no inaczej było to czuć. No ale to stwierdziliśmy, że spróbujemy jeszcze dalej. Zobaczymy, co to będzie i teraz, żeby mieć pewność, że na przykład nie będzie sytuacji, że któryś z nas zostanie z mocą, a któryś z nas zostanie bez, to weźmiemy jedną konkretną i przekroimy ją na pół i po połowie sobie zjemy, żeby móc ją dobrze ocenić.
Mhm. No. Mhm.
Proszę bardzo, tak to wygląda w środku, żebyście mogli zobaczyć przy okazji tego, że ją rozkroiliśmy.
No.
No i co, Majku? I zabieramy... O, jakaś pestka uciekła.
A.
Dobrze, tym bardziej to znak, Majku, że musimy już jeść. Lecimy z tym. Jemy.
No jasne.
3, 4.
O kurde. Jest moc. Poczułem. <clears throat> Poczułem, że jest moc.
Teraz mi daje, zaczyna dawać na język. No, mocno.
No, to mocna jest.
Mocno. Mhm.
To najbardziej mocniejsza niż tamtą, co wczoraj jadłem. No tutaj jest moc. I tutaj już taka też już typowa smak raczej chili. Taka gorycz papryki jest nawet.
No, rozlewa się na języku. No, szczypie w język mocno.
No.
Mhm.
No, ta już ma moc.
Mm. Oj, po gardle teraz jeszcze przełknąłem ślinę.
No. No.
Nie, no, to jest konkret.
No. No smakuje jak chili, nie?
Mm.
To nie ma tej octowości na pewno.
Ale to jest taka moc na kilkanaście tysięcy nawet bym chyba dał.
Nie, no kilka, no jalapeno nie przekracza 8 tysięcy, nie?
No ja wiem, że nie przekracza, ale ciężko to porównywać. Wiadomo, sosy do papryk, ale...
No to już smak raczej jak te chili. Jak właśnie jak pepperoncini, cayenne. Co miałem okazję przecież kiedyś jeść u mnie. Cieszę się, że jednak moc ma.
No, dobra, teraz już po jedzeniu, teraz nawet ta ostrość jest fajna, już taka przyjemna się wydaje.
Że tak.
Po tym pierwszym gryzie to wydawało się taki dosyć, dosyć mocny strzał, czy właśnie mówię tak dosyć stopniowo,
No pierwszy jest taki dobry, mocny strzał był. Nie, to mnie teraz pierwszy mocny strzał. A teraz jak przełknąłem, to gorączka wjechała.
na języku dało. A teraz przy tym drugim gryzie, tym drugim kawałku, który już zjadłem, już zostaje takie fajne, nie wzmacnia się już, to tak jakby lekko słabnie już to wypalanie na języku i przybiera znamiona takiego przyjemnego odczucia, takiego przyjemnego wypalenia już.
No. No. Mhm. No. Ale jest to inne smakowanie niż te pierwsze nie wypały dwie, nie?
Mm. No nie, inaczej, już nie ma tego...
Nie ma tej słodyczy takiej i bardziej mówię, w to idzie w tą gorycz papryk wręcz trochę, nie?
Mm.
Lekka jest gorycz papryk i to no, smakuje bardziej już właśnie chili, powiedziałem.
Mm. Fajnie dodaje, fajnie.
No. No nie ma tej kwasowości, więc no jednak tutaj trzeba przyznać wam rację, że smakuje to jak chili, nie, no nie ma tej kwasowości.
No. Mhm. Mhm.
No.
Faktycznie. No ciężko się będzie odzwyczaić, że jalapeno nie jest synonimem kwasu.
Ale no, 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 no.
<laughs>
Ale cieszę się, że jednak nie wszystkie mu nie wypały, że tutaj jednak czuję, jest moc. Fajne ciepło mam w jamie ustnej, mi się rozchodzi.
Czyli ta nam teraz w zupełności wystarczy, żeby to zweryfikować.
Tak, tak.
Nie musimy brać kolejnych.
No.
Świetnie. Dobrze, słuchajcie, nie przedłużamy w takim razie, bo to postscriptum już i tak przedłużyło nam materiał, ale już wiemy, o co chodzi.
Jasne.
Przyjemnie wypala teraz język, znaczy już tak po wypaleniu.
Aha.
Czuję też na gardle lekko, jest fajnie, bardzo fajnie. No to jak powiedzieliśmy, no.
Tak, fajne, fajne, fajne ciepło, bardzo fajne ciepło.
Po prostu jak będzie mowa o kwasie teraz, to już nie można Majku mówić, że kwas jalapeno po prostu, no, co zrobić?
To będzie... No, będziemy, no, jakoś...
Będziemy za tym tęsknić. Będzie nam tego...
Będziemy jakoś okrężną drogą to wyjaśniać.
No, będzie nam tego brakować.
No.
Będzie nam tego brakować.
<laughs>
Może jak jalapeno w zalewie, w occie po prostu będziemy mówić.
No, na przykład, nie?
No, najprościej, nie?
No.
Dobrze, słuchajcie, nie przedłużamy w takim razie. Ja jestem Sunny Pete.
Ja jestem Iwan.
Widzimy się wkrótce. Tyle. See ya. Pa, pa.
Hejo.